Dlaczego one tak fajnie działają i w jaki sposób wspierają nasze odchudzanie i dbanie o zdrowie. O tym wszystkim w sposób naukowy, ale przyjazny powie nam nasza wspaniała koleżanka, pani magister Ewa Szałkowska-West, która jest psychologiem zdrowia, jest twórcą dwunastu zasad zdrowego i radosnego życia, jest specjalistą w dziedzinie medycyny Hildegardy i pomogła wielu osobom wykorzystać naturalne metody do leczenia zarówno chorób, ale i zapobiegania tym chorobom. Ewo, poproszę Cię, powiedz nam, co możemy jeszcze się, z czego możemy się spodziewać po tych produktach firmy właśnie It Works. Ewo, oddaję Ci głos. Poproszę o wycisze-, odciszenie mikrofonu.
Witam serdecznie wszystkich. Pięknie mnie przedstawiłaś. Może niekoniecznie ja leczę, bo leczenie jest zastrzeżone dla lekarzy, więc ja najwyżej mogę poradzić, co można zrobić, żeby uruchomić swój organizm tak, żeby się bardziej regenerował, tak? Więc to ustalmy, nie ma żadnego leczenia. Natomiast jeżeli chodzi o nasze produkty, fantastyczne produkty firmy It Works, to one się właśnie w to wpisują, bo oprócz tego, co one robią, jak pomagają nam się odchudzić, odmłodzić, wesprzeć nasz organizm czy oczyścić, to one właśnie wprowadzają nasz organizm w homeostazę. Więc jeżeli będziemy się odchudzać, bo dzisiaj będę mówiła o odchudzaniu, to musimy pamiętać o tym, że te wszystkie produkty bardzo pomagają nie tylko na odchudzanie, ale również na cały organizm. Tak? One wspierają nas w zdrowiu, wspierają nas w tym, żeby nasz organizm uruchamiał procesy regeneracji i oczyszczania i dzięki temu stajemy się, mamy lepszy, lepiej się czujemy i mamy w ogóle ogólnie lepszy stan zdrowia, tak? No a jeżeli chodzi o samo odchudzanie, to może zacznę od tego, że to tak nie o to chodzi, żeby się tak odchudzać i odchudzać, tak w kółko odchudzać, tylko żeby zmienić swój styl życia na tyle, żeby się nam włączył gen szczupłości, a wyłączył gen od otyłości czy nadwagi. Czy to można w ogóle zrobić, tak? <laughs> I o co w tym chodzi? Otóż można o tyle zrobić, że wiemy o tym już, zostało to naukowo, naukowo udowodnione, że te wszystkie nasze geny, które mamy, to się włączają albo wyłączają w zależności od naprawdę tego, co my robimy, tak? Od środowiska naszych komórek, ale również od całego środowiska w tym, jakim, jakim żyjemy. Czyli to będzie wszystko razem, nie tylko jest sprawa fizjologii, czyli odżywiania czy przyjmowania jakichś suplementów, ale również naszego przeżywania emocjonalnego i tego nawet jak myślimy, bo to, co myślimy, to wpływa na nasze emocje i to wszystko wpływa na nasze komórki przez biochemię, tak? Przez neurotransmitery, przez to wszystko, przez przekaźniki, a nawet powiedziałabym, pomagając sobie przez sygnały elektryczne, ponieważ nasz mózg w taki sposób działa. Dlatego to wiemy o tym, że odchudzanie nie jest łatwe i proste. Bardzo dużo osób poległo na tym polu, bardzo o, o, dużo osób odchudza się właśnie bez końca, albo przynajmniej kilka razy się odchudzało, a potem jeszcze niestety wróciło do dawnej wagi, a nawet najczęściej wrzuciło jeszcze trochę więcej kilogramów. Nie będę teraz opowiadała, dlaczego tak się dzieje. Mogę tylko powiedzieć, że niestety te, taki najprostszy sposób odchudzania, to znaczy to, co jest promowane, właściwie wszędzie promowane, tak? Nie zdaje egzaminu i właśnie takie odchudzanie przez ściśle, ścisłą, restrykcyjną dietę można się nabawić efektu jojo, ponieważ, i proszę dokładnie posłuchajcie, ja, się, ja, ja tutaj się nie pomyliłam, nie pomylę, jeżeli stosujemy restrykcyjną dietę dość, no tak dłużej niż powiedzmy kilka dni, prawda, to nasz, yy, nasze jelita jakby zaczynają mniej przesyłać tego, ten sygnał sytości do mózgu i to się może ciągnąć aż sześć lat. Czyli jeżeli ktoś się odchudza kilka miesięcy, schudnie, to potem, jeżeli no, wróci, znaczy zacznie jeść normalnie, nie będzie nawet więcej, może więcej jeść, dlatego że będzie czuł się ciągle głodny. Jeżeli nie będzie chciał więcej jeść, no to będzie się czuł, czuł głodny i może się czuć głodny aż przez sześć lat. To wcale nie jest przyjemne i dlatego warto sięgnąć raczej po nasze produkty i stosować różne inne metody niż takie restrykcyjne ograniczenie swojej diety. Więc zacznijmy od tego, w jaki sposób nasze produkty pomagają. Otóż one właśnie pomagają w ograniczeniu apetytu, ale również, to znaczy niektóre te produkty, ale również pomagają w zaprzestaniu podjadania, szczególnie przed snem, prawda, to jest takie niebezpieczne podjadanie, bo wtedy bardziej tyjemy, ale wspierają również tym, żeby wstawać od stołu tylko w osiemdziesięciu procent najedzonym, pod warunkiem, że my podejmiemy taką decyzję, bo to automatem się nie dzieje. Te produkty nam, nas wspierają i pomagają, ale decyzja o tym, że chcemy zmienić nasz styl życia, że chcemy zmienić sposób odżywiania, zależy od nas. Ale jeżeli już podejmiemy taką decyzję, to możemy na przykład odejść od stołu nie do końca najedzonym i zjeść żelka, który powoduje najczęściej, że w tym momencie nie potrzebujemy czegoś jeszcze dojeść, tak? Więc w tym takim ograniczeniu apetytu pomaga nas nasza kawa, nasze kawy nam pomagają, żelki na podjadanie, czyli te, yy, prawda, żelki nasze na podjadanie wspaniałe z choliną i tym, yy, tym kompleksem z tych czerwonych, czarnych pomarańczy, ale także greensy, ale to pośrednio, potem będę mówiła dlaczego, ale również, również Super Red, też pośrednio, oraz Thermofight ma w sobie chrom, który pomaga nam też rezygnować ze słodyczy, łatwiej rezygnować ze słodyczy. Nasze żelki również pomagają łatwiej rezygnować ze słodyczy i to jest bardzo istotne, tak? Ale znowu musimy chcieć zrezygnować ze słodyczy, bo jeżeli nie chcemy, to możemy jeść yy, i żelki, i słodycze, bo to nie jest tak automatem, że oczywiście mniej się nam chce jeść słodycze, jak jemy żelki, tak? To jest oczywiste. Ale jeżeli nie będziemy podejmować właściwych decyzji i będziemy chcieć nadal żyć byle jako, to nam te produkty nie pomogą. One wymagają od nas też pewnej uważności, tak? I to jest bardzo istotne. Ale te produkty z kolei, to jest takie koło i właśnie nie takie fatalne koło, tylko takie dobre koło. One nam również pomagają w tym podjęciu i wytrwaniu w dobrych decyzjach, dlatego że również pomagają naszej psychice i naszemu mózgowi, o czym później. Drugi punkt to jest podkręcenie metabolizmu. Podkręcenie metabolizmu to jest po prostu pomoc organizmowi w tym, żeby więcej spalał na poziomie komórkowym, tak? Oczywiście dzięki temu czujemy, mamy większą energię, a czujemy się lepiej, mamy większą, większy apetyt na życie, i więc to ma, więc to ma takie szerokie, szerokie dla nas znaczenie. I te podk- to podkręcenie metabolizmu to daje nam kawa, ponieważ kofeina daje, ale nie tylko, bo tam jest jeszcze kwas chlorogenowy, ponieważ to, to są kawy, kawy to są kawy, ale one mają w sobie jeszcze takie składniki, które, które w tym pomagają i pomaga w tym podkręceniu metabolizmu nasz Thermofight. Pośrednio również będzie pomagał zarówno Super Red, Super Greens, ale nie tak dokładnie bezpośrednio, tak? Również to jest, co jest bardzo ważne, że nasze produkty pomagają w regulacji poziomu glukozy, a więc tym, żeby tak poziom glukozy nam nie, nie, nie pikował bardzo, nie szedł do góry po jedzeniu, ponieważ jeżeli tak idzie do góry, to nasz organizm ma informację, żeby odkładać tłuszcz w komórkach, co jest bardzo niekorzystne dla nas, więc to tym nam może pomóc nasz Thermofight.
ale również nasze kawy i recy. Mamy po prostu dowody na to, ponieważ pośród nas są osoby, czy nasi klienci są osoby z, no, z cukrzycą typu drugiego, które stale się monitorują i wiemy o tym, że te produkty po prostu tak działają. I to jest wspaniałe. Powiem Wam, że nawet lekarze są zaskoczeni tym, jak działają te produkty i zastanawiają się niektórym naszym chorym o, nad wycofaniem się, nad wycofaniem nawet insuliny. No ale to, na, na to jeszcze trzeba będzie pewnie poczekać. Następny, następna sprawa to jest oczyszczenie jelit, pomoc na wzdęty brzuch. Oczywiście sam wzdęty brzuch to nie jest ani nadwaga, ani otyłość, no ale oczywiście to nie, to nie tak pięknie wygląda, oprócz tego to wcale nie jest zdrowe. Więc te produkty pomagają w trawieniu, pomagają jakby w zdobyciu lepszego trawienia. Tak, może to nie jest na tej zasadzie, że jak się to połknie, to akurat będzie lepsze trawienie, ale poprzez regularne przyjmowanie możemy doprowadzić organizm do tego, że nasze jelita będą w lepszym stanie i to nam pomaga w tym nasz cleanse na oczyszczanie, nasz aloes, ale i nasze greensy. No i następny punkt niezwykle ważny, niezwykle ważny, o którym, na który no jeszcze mało osób zwraca uwagę, to jest poprawa naszego mikrobiomu w jelitach i to bo powiem, że to może być takie nawet bardzo, bardzo ważne, <laughs> takie bardzo, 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 bardzo ważne. Dlaczego? Otóż nasze bakterie jelitowe mogą nam pomagać, mogą nas wspierać w odchudzaniu, albo mogą nam bardzo przeszkadzać i bardzo, bardzo szkodzić, chociażby przez to, że na przykład wyciągają nawet do kilkuset kalorii z pożywienia więcej. I tych bakterii nie chcemy, żeby było za dużo, tak? Oczywiście one też mają jakąś rolę w naszym organizmie, ale powiedzmy, że na co dzień nie potrzebujemy, żeby one za mocno działały i żeby się one za mocno rozmnażały. Więc żeby tak było, to potrzebujemy innych bakterii dobrych, które wspierają nasze odchudzanie, tak? Które pomagają nam czuć właśnie sytość a, i które po-, pozwalają na to, że niekoniecznie każdy element poż-, naszego pożywienia zostaje zamieniony na kalorie. I żeby takie dobre, takie bakterie dobrze działały, to warto się oczyścić naszym klensem, może klensem i z aloesem, ale tutaj y, bardzo dużo ma do powiedzenia Super Greens.
I powiem tak, wiele osób, wiele osób, właściwie prawie wszyscy, myślę, kiedyś łykali, jeżeli, jeżeli tylko brali antybiotyk, to potem łykali jakieś bakterie probiotyczne. I tajemnica tego wszystkiego jest taka, że lekarze nie mówią, ani, ani farmaceuci o tym, że te bakterie probiotyczne, jeżeli nie mają pożywki, to one my łykamy. Owszem, na chwilę ich jest trochę więcej, ale jak przestajemy je, je łykać, to po prostu w dalszym ciągu mamy tyle samo, co wcześniej, no bo one się muszą jakoś na czymś namnażać, tak? I to jest bardzo ważne, żeby miały takie pożywki, jakie są w Super Greensie. Nawet Super Reds pomaga w tym, dlatego że poli-, bakterie bardzo lubią polifenole, ale nie tylko w Super Greensach są również mm, oligosacharydy, które, którymi się bakterie karmią, więc naprawdę to jest bardzo, bardzo ważna sprawa, tak? Oczywiście yy, no niektórzy muszą przyjmować jakieś bakterie, bo naprawdę ich mają tak mało w, w sobie i może nie wszystkie dobre, znaczy nie wszystkie takie, które są potrzebne. W związku z tym warto do tego pić regularnie siadłe mleko na zmianę z kefirem, maślanką. A jeżeli ktoś nie może, to mlecznych, mlecznych kiszon, kiszonych rzeczy, znaczy takich kwaśnych, to oczywiście są jeszcze kiszonki do tego i ostatecznie również suplementy takie z probiotykami, ale, ale co drugi dzień, ponieważ jeżeli się bakterie przyzwyczajają, że mają ciągle nowy dostatek, no, nowy dostatek do, do swoich kolonii bakterii, tak, no, nową dostawę nowych bakterii, to one wtedy się tak szybko nie rozmnażają. W związku z tym warto to wszystko robić w takim wielkim umiarze i wielkim rozsądku. No i cóż, cóż jeszcze robią te nasze pro-, produkty? Otóż to, co jest jakby podstawy tego wszystkiego tak naprawdę, to pomagają szczególnie Super Reds w zachowaniu spokoju, w regulacji nastroju, tak? Te nasze emocje przestają być takie wyszczytowane, są takie bardziej łagodne, tak? Przechodzenie bardziej łagodne. I to jest bardzo, bardzo istotne, bo to również Super Reds również po prostu poprawiają pracę mózgu i pomagają, e, i nasze produkty to pomagają również w obniżeniu kortyzolu. Może nie, nie dramatycznie, zresztą dramatycznie to też nie można, bo kortyzol jest potrzebny, ale może u osób, które mają jakiś wyjątkowo wysoki kortyzol, będzie to niewystarczające. Natomiast na pewno u większości osób tak. I teraz, yy, co jeszcze robią nasze produkty? Nasz Super Reds i kolagen, przepraszam, nasz kolagen i greensy przyjmowany na noc Pomaga dobrze spać. A wiemy o tym, że odchudzanie też zależy od tego, czy mamy wystarczającą ilość snu. I to jest jakby jeden z warunków naprawdę. Jeżeli ktoś ciągle, ciągle ma przerywany sen, ciągle wstaje, budzi się, nie może spać, no to może mieć bardzo poważne problemy z tym, żeby schudnąć. Następna sprawa, o której Ola mówiła bardzo, bardzo tutaj niedawno przed moim wystąpieniem, to jest o naszym, mówiła o wrapie, dodatkowo żelu, który pomaga w zmniejszaniu tkanki tłuszczowej. Dzięki temu wrapowi, tak, dzięki temu z, y, o, ograni-, znaczy zmniejszeniu się naszych centymetrów w pasie, czy, czy gdziekolwiek indziej, gdzie potrzebujemy, mamy większą motywację do tego, żeby coś ze sobą zrobić i żeby podjąć decyzję o zmianie nastawienia naszego do odżywiania, zmiany troszkę diety i zmiany troszkę również ilości porcji, tak? Ale również bardzo ważne jest to, że to może można sobie wymodelować sylwetkę, bo jak ktoś tak jak ja mam, ma szczupłą twarz, to ja, nie, ja się nie mogę za bardzo odchudzać, tak? Ale mogę sobie wymodelować sylwetkę i wymodelowałam sobie o kilka centymetrów pas, z czego jestem bardzo zadowolona. No i cóż, jeszcze taka, taki jeden punkt, to jest zachowanie odpowiedniego poziomu energii oraz nawodnienie właściwe. To nawodnienie też jest potrzebne dlatego, żeby zachować dobrą, duży poziom energii i żeby zachować dobrą energetycznie nasz mózg dobrze pracujący, tak? I to oczywiście też pomaga w odchudzaniu, bo po pierwsze pośrednio pomaga w tym, żeby wytrzymać w naszych postanowieniach, ale również wspiera nas w tym, żeby podejmować więcej ruchu. Nawet bym powiedziała, że wymusza nas, tak w cudzysłowie wymusza na nas ruch, bo mamy ochotę na to, żeby się bardziej ruszać, tak? Mamy ochotę na to, żeby trochę poskakać, pobiegać, pochodzić więcej. Po prostu, i to po prostu w ten sposób pomaga nam nasz organizm, który przyjmuje te produkty, sam się domagając ruchu. To jest wspaniałe. I tak jeszcze jest taki bardzo, bardzo ważny punkt, taki właśnie o, z pogranicza zdrowienia organizmu, ponieważ właściwie wprost zdrowienie organizmu, ponieważ a, tkanka tłuszczowa w ogóle bardzo, bardzo negatywnie wpływa na cały organizm ze względu na to, że produkuje ciągle, stale takie substancje prozapalne, tak? Te substancje prozapalne powodują, że pobudzają w różnych miejscach nasze układy, nasze organy do stanów zapalnych i to dla nas jest bardzo, bardzo szkodliwe, ale również e, na przykład powoduje, że mamy większe stany zapalne w mózgu i to też jakby obniża nas, naszą tak zwaną silną wolę. Mamy, mamy mgłę mózgową, więc te produkty mogą na, na to pomóc, a mogą pomóc w zachowaniu zdrowia i zeszczuplenia właśnie poprzez jakby wprowadzenie organizmu w zdrowienie, w pomocy tarczycy na przykład H S N tutaj jest takim akurat suplementem, to jest jeden z niewielu suplementów w naszej firmie, reszta to tak naprawdę są różne takie odżywcze rzeczy, ale jakby odżywcze rzeczy, które mają niezwykle wielką siłę regeneracji i homo-, pomaganie w organizmu w zachowaniu homeostazy, więc H S N wprost pomaga na tarczycę, a wiemy, że tarczycy zależy nasz metabolizm, tak? A na przykład kolagen pomaga w tworzeniu się hormonu, w tym, żeby organizm produkował hormon wzrostu, a hormon wzrostu wprost wpływa na ilość naszych mięśni, a wiemy o tym, że no cóż, tkanka tłuszczowa nasza jest najczęściej spalana w tkance mięśniowej. Jeżeli nie mamy wystarczającej ilości tkanki mięśniowej, mamy je osłabione, zwiotczałe i tak dalej, i tak dalej, czy jest jej zbyt mało, to też nie mamy jak spalać naszej tkanki tłuszczowej. Oczywiście są również inne, inne miejsca, to są taki tak zwany brązowy tłuszcz, ale to jest jakby, mamy tego bardzo niewiele, takie tkanki brązowego tłuszczu też tam się spala tłuszcz bezpośrednio, ale mamy tych tkan-, tej tkanki bardzo niewiele. Natomiast jeszcze jest ta metoda właśnie wrapa, czyli jakby wypływa tłuszcz poprzez akwapory z tkanek, ale to są wyjątkowe sprawy, tak? I oczywiście możemy tym wrapem kolejno okładać całe nasze ciało i jeżeli ktoś ma dużo bardzo do schudnięcia, to może to robić regularnie co jakiś czas i przez długi okres. Natomiast no, najczęściej spalamy, tak jak powiedziałam, w naszych mięśniach, więc dbanie o nasze mięśnie jest bardzo, bardzo ważne. Przyrost naszej tkanki mięśniowej jest ważny nie tylko dla odchudzania, ale również dla naszej sprawności i dlatego, żebyśmy byli zdrowsi i czuli się młodziej. Dziękuję bardzo.